Prosimy. Dyrektorze, mogę pomóc?
Szukam tu człowieka o nazwie Derby. Odtransportuję go do kozy zamkniętej.
Dostaję kozę? Za co?
Dostajesz karę kozy za wstawić tu nazwę przewiny.
Kurczę! Myślałem, że wstawić nazwę przewiny mi ujdzie.
Niebezpieczeństwa robotyki.
Artur! Jak tam życie, przyjacielu? Wiedziałem, że wrócisz. Dobre roboty zawsze wracają. A ty, mój drogi, jesteś jednym z najlepszych robotów.
Derby, brzydzę się tobą strasznie.
Nic tak nie wskórasz. No już mu się podlizywałem i miałem z tego tylko tosta w zęb.
Zostaniesz w tej klasie, a ja w tym czasie zrealizuję plan eradykacji ludzi.
Haha, żart?
Czy wyglądam na haha żartownisia?
Wow! Co to za przystojny koleś, co? To samo pomyślałem, widząc ciebie.
Derby, wypuścili cię z kozy?
Tak, czuję się jak nowo złożony. Znaczy narodzony.
Wiesz, przegapiłeś ciekawą lekcję. Było o hydrodynamice i elektrokinetyce i dałem krótką wzmiankę o koloidach.
Faktycznie, to ciekawe. Żałuję, że nie mogłem uczestniczyć. Hej, Slap! Jesteś ponadprzeciętnie głupi i ponadprzeciętnie duży.